Witam serdecznie, nazywam się Ślusarczyk Dawid, jestem prezesem Stowarzyszenia Inicjatywa Catalyst. Od dwa tysiące dziesiątego roku działam na rzecz mieszkańców miasta Katowice. Jestem także wolontariuszem w kilku stowarzyszeniach w Katowicach. Już kilkanaście lat temu na Dąbrówce Małej mogła powstać Rada Dzielnicy. Niestety, aby do tego doszło, brakło kilku głosów mieszkańców, kilkudziesięciu tak naprawdę. Wtedy obowiązywała inna procedura i inne przepisy. Teraz, kiedy te procedury się trochę zmieniły i łatwiej jest taką radę powołać, zaczęliśmy się zastanawiać na Dąbrówce, czy przypadkiem nie jest tak, że zainteresowanie mieszkańców w ostatnich czasach wzrosło, rzeczy do zrobienia też nie ubyło, a zniecierpliwienie było dla nas paliwem, które pozwoliło nam o tą radę zawalczyć. Udało nam się zebrać te podpisy bardzo szybko, więc okazało się, że nasza diagnoza była dobra. Dzięki temu, że są tak blisko mieszkańców, pozwalają im wejść w pewien świat, który, w który uczy ich, jak funkcjonuje miasto. Pozwalają zdobyć wiedzę, która jest fundamentalna dla zrozumienia pewnych procesów, które bardzo wpływają na to, jak skutecznie potem ta rada działa. Tylko mieszkańcy mogą zadbać o swoje interesy. Nikt za nich nie będzie interesował się ich sprawami, nikt za nich nie będzie walczył o ich sprawy. W bardzo wielu kwestiach Rada Dzielnicowa jest przedłużeniem Urzędu Miasta Katowice. Tak dzieje się chociażby w temacie polityki informacyjnej, gdzie to Rada odpowiada za to, jakie informacje docierają do mieszkańców i w jakim czasie. Podobnie z promocją. Rady muszą się promować i dzięki temu uzyskiwać poparcie społeczne dla swojej działalności. Inaczej frekwencja bardzo szybko spada i okazuje się, że nikt nie interesuje się pracą Rady, mimo że ta może działać całkiem skutecznie.